Witam, cześć i czołem, witam, witam. Czekam na pierwszego widza. Czekam na pierwszego widza, kiedy pierwszy widz przyjdzie. Ale na razie nie ma nikogo. Na razie nie ma nikogo, więc mogę spać. Jak ktoś przyjdzie, to niech coś napisze, to wtedy. A jest. Siema. Pierwszy widz jest. Siema. Pierwszy widz jest. Siema, siema. Jeden widz jest. I tylko tyle. No, czasami też trzeba na innym kanale zrobić live, nie tylko na głównym. Zresztą na tym głównym kanale, na tym live'ie to ludzie niektórzy to takie różne pytania zadają. <clears throat> Dziwne, że od niechciewa się robienia live'ów na głównym kanale. <clears throat> Czy mogę dostać moderatora? Nie, nie potrzebuję moderatorów. Bo i tak jest niewielu widzów, także nie potrzeba moderatorów. Moderatorzy są potrzebni tam, gdzie jest mnóstwo widzów przychodzących i mnóstwo widzów pisze różne rzeczy. No a tutaj co ilu tu? 5 widzów. Że nie potrzebuję moderatorów. Nie potrzeba moderatorów. Nie, nie. Że nie potrzeba moderatorów na chwilę obecną. Na razie widzów jest bardzo mało. 2 widzów, 3 widzów. 2, 3 widzów. Że nie ma co.
Oglądam cię od 2009 roku, no to super fajnie. Że na razie nie ma widzów na kanale. Czy zostaniemy? Nie ma widzów na razie. Że na razie Widzów nie ma. Po prostu nie ma na razie widzów. Nie ma, bo wszyscy śpią. Jest godzina 23:14 i wszyscy ludzie śpią. Wszyscy ludzie śpią, także nie ma co. Nie ma co, nie ma co. Więc <clears throat> nie ma co. Naprawdę wszyscy śpią już?
Niesamowite, że wszyscy śpią. Nie przypuszczałem, że o tej godzinie już będą wszyscy spać. Dobry wieczór, cukru kostka. Dobry wieczór, cukru kostka. Czy możemy to porozmawiać na Facebooku? Ja nie rozmawiam przez Facebook. Nie lubię rozmawiać przez Facebook. O lala. Cukru kostka. Jak nam udało się sprawę już załatwić? Nie, nic się nie... Nic, stoi w miejscu, a to będzie się ciągnęło długo.
Na jakiej aplikacji? Ja nie rozmawiam przez internet, nie rozmawiam. Nie potrzeba mi rozmawiać przez internet. Na aplikacjach jakichś. Ja nie potrzebuję rozmawiać. Zresztą ja nie mam tak czasu na rozmowy. W ciągu dnia to jestem zajęty. Będzie dobrze. Ważne, że się nie poddajesz i dalej jesteś sobą, Gracjanem. Dziękuję, dziękuję. Dobrze. A pogadać to ja nie potrzebuję pogadać. Nie mam takiej potrzeby, żeby z kimś gadać. <clears throat> To ja już zaraz będę kończyć ten live, bo nic się ciekawego nie dzieje i mało widzów jest. Także będę ten live kończyć pomału. <clears throat> Dzisiaj tak krótko, tak, dzisiaj krótko. Dzisiaj krótko. A bo nie ma dużo widzów i w ogóle jakoś tak. Także dzisiaj krótko live.
Jeszcze ktoś coś... Czy jeszcze ktoś coś pisze? Czy już nikt nic nie pisze? Już nikt nic nie pisze. Już nikt nic nie pisze. No to nic, to trzeba będzie już kończyć ten live. A jak już nikt nic nie pisze, to... Jak nikt nic jest, już nie pisze, to nie ma co. Będę już kończyć ten live. <clears throat> I co? Ktoś coś jeszcze pisze? Nie, już nikt nic nie pisze. Także nie ma co. Już nikt nic nie pisze po prostu.
Nikt już nic nie pisze, więc po prostu będzie już koniec live'u. No to nie ma co, to już nie będę czekać, <clears throat> już nie będę czekać na jakichś widzów, bo nikt już nowy nie przychodzi. No to na razie to cześć. Już nie będę czekać na następnych, na jakichś widzów, kiedy by mogli <clears throat> przyjść widzowie następni, bo po prostu nie ma widzów. Siubi-dubi-dubi, ubu-dubu-dubu. <clears throat> Także nie ma co. Dobra. To już wyłączam live. Na razie. Cześć i czołem, goodbye. Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć, cześć.